I dziewczyny moje kochane, nowy zapach arabski, słuchajcie, to jest zapach dla niej i dla niego. Czarny koń w naszej kolekcji zapachowej. Słuchajcie, robimy test tak na żywo, jak on pachnie. Ja go nie, mniej więcej pamiętam, jak go zamawiałam, ale zrobimy sobie takie odczucie zupełnie na żywo. Zapach jest na pewno bardzo przyjemny dla kobiety, dlatego że jeżeli zapachy są łączone uniseksowe, to one są, dziewczyny, naprawdę obłędne. Robimy sobie test, już czuję. Słuchajcie, to są zapachy uwodzicielskie, nie wiem, to jest po prostu piękne. Już tutaj dziewczyny sygnalizowały, że się nim psikały w firmie i mówię, że pachną zarąbiście. Ja robię test teraz na żywo z Wami. Słuchajcie, jest to zestawienie bergamotki, brzoskwini, czerwone jagody, jaśmin, lila, lilia, piwonia, kwiat wanilii, drzewo sandałowe oraz piżmo. Czyli w sumie dosyć mocno kwiatowy, ale dziewczyny, jak to w arabskich zapachach, one mają w sobie jaką, jakieś takie drugie dno, takie niesamowicie fajnie, takie, yy, ja mam takie uczucie, jak wącham takie zapachy, że one mnie po prostu głaszczą po języku czymś słodkim. To jest po prostu nieprawdopodobne, jak ja uwielbiam arabskie zapachy. Dziewczyny, to jest zapach dla niej i dla niego. Jest bardzo głęboki, złożony. Na kobietach będzie pachniał bardziej kwiatowo i słodko, na mężczyznach, już wiemy, pachnie bardziej męsko. Dlaczego tak się dzieje, dziewczyny? Po prostu magia. Są to genialne perfumy na prezent. Mają piękne opakowanie. Jak widzicie, opakowanie jest czarno-złote, co znaczy, że jest to zapach elegancki. I powiem Wam tak, no ja jestem zachwycona tymi zapachami, a ten jest niesamowicie uwodzicielski. Dziewczyny, nie ma co czekać. X trzydzieści jeden siedemdziesiąt dziewięć, tak wpisujemy kod na te perfumy, cena sześćdziesiąt dziewięć złotych. Zapach unisex, dziewczyny, zniknie w mig, zakochacie się. Boże, jak pachnie. Musicie same spróbować. Arabskie zapachy są po prostu tak namiętne i uwodzicielskie, że to po prostu głowę urywa. Szybciutko. X trzydzieści jeden siedemdziesiąt dziewięć, dziewczyny, zapraszam. Przepiękny zapach.